Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zaprezentuję wam, jak znaleźć chunk slime'owy, na którym będą się respić slimy i będziecie mogli sobie zdobywać slimebole i pokażę wam to na dwa sposoby. Jeden będzie z wykorzystaniem seedu, a drugi bez. Tak jakby dla kogoś to było cheatowanie. Pierwszy ze sposobów to jest wkopanie się na kratkę 39 lub niżej w dowolnym przez siebie wybranym miejscu i wykopujemy tam dużą dziurę, na której będą się respić slimy. Następnie wciskamy sobie kombinację klawiszy F3 plus G, włączając sobie chunki i obudujemy chunki jakimiś płotkami, żeby moby nie wychodziły. Jak mamy wykopane takie pomieszczenie, to teraz wystarczy poczekać, aż się zaczną respić slimy, ale jednak jeśli by się nie zaczęły respić, to znaczy, że nie znaleźliśmy chunka slime'owego i musimy powtórzyć to jeszcze raz, kopiąc jeszcze większe pomieszczenie. Drugim ze sposobów jest wpisanie sobie na świecie seed i to sobie naciskamy, po czym możemy to skopiować i przechodzimy na stronę. Link do strony będziecie mieli w opisie, a strona nazywa się tutaj Slime Chunk Finder. Wchodzimy na to. To znaczy, że strona się tak nie nazywa, ale tak piszemy. I tutaj zostawiamy swój seed, który wcześniej skopiowaliśmy i dajemy Find Slimes. Jak to już damy, nam się tutaj wygenerowała mapka, którą możemy powiększyć i każdy z tych zielonych kwadracików to jest nasz chunk, na którym się będą respić slimy. I macie tutaj w lewym dolnym rogu pod tą mapką napisane dokładne koordynaty. No i to byłoby na tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. A ja Wam przypnę serduszko do każdego komentarza. Wielkie dzięki i siema.